Witajcie, jestem Patryk z kanału Gry Ciekawostki i chciałem Was zaprosić na kolejny odcinek Szybkich Newsów. Jeszcze przed tym chciałem Was zachęcić do zasubskrybowania kanału, dania łapkę w górę oraz napisania komentarza. Zaczynamy. Numer jeden. Jechali stłoczeni w zapieczętowanych skrzyniach. Ponad siedemset migrantów zatrzymanych. Meksykańska policja federalna zatrzymała w sobotę na, na terenie stanów Veracruz ponad siedemset nielegalnych migrantów z Ameryki Środkowej, którzy próbowali dotrzeć przez Meksyk do Stanów Zjednoczonych. Migranci, według policji, podróżowali w ciężarówkach stłoczeni głównie w zapieczętowanych kontenerach. Numer drugi. Komar tygrysi już puka do naszych drzwi. Komary tygrysie przenoszące dengę nie zostały jeszcze w Polsce stwierdzone, ale znajdują warunki do rozwoju w coraz liczniejszych krajach europejskich, jak na przykład we Włoszech. Na północy kraju władze miasta zadecydowały się podjąć z nimi biologiczną walkę. Numer trzy. Ogromne ulewy w Chinach. Zginęło kilkadziesiąt osób. Intensywne opady deszczu spowodowały, że w centralnych oraz południowych Chinach pojawiły się powodzie i osuwiska. Z powodu gwałtownej pogody życie straciło ponad sześćdziesiąt osób. Władze kraju szacują, że pokrycie strat osiągnie około trzynaście milionów juanów. Dziękuję bardzo za uwagę. Miłego. Cześć.